Tadam. Więc tak, za miesiąc mamy dzisiaj dziewiątego grudnia dwa tysiące trzynastego. Wychodzi ta edycja na obleśny system Steve'a Jobsa świętej pamięci. I pewnie wywróci ta aktualizacja. I w ramach tego, że robią wersję na iOS-a, a nie na Androida, lenie patentowane i buraki, które nie potrafią nic zoptymalizować, to gra doczeka się kilku usprawnień, więc wypada sobie jej podstawową wersję skończyć. Innymi słowy, czas na pol- rozpocząć polowanie na statek modliszek. I przy okazji coś by jeszcze można było tam pocisnąć. Na przykład typ B statku szlugów, albo typ B statku Zoltanów, albo typ B statku Roków. Ewentualnie chyba pozostałe typy już mam, tak? Absolutnie tak. Więc pomyślmy. Kestrel B, weź. On jest najmocniejszy, owszem. Ale nie ma to jak upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Weźmiemy szlugi i spróbujemy A. Zdobyć drugi układ, B. Zdobyć statek modliszek. Tyle. Pan lodowego czatu. Modliszki to twój typ gry. Ja wiem. Wiem, domyślam się, co robi statek modliszek. Tym samym powstaje statek Farmer jeden. Z Piotrem i Ksawerem. Dwoma ślimakami, które wyruszają w kosmos. Co myślę o grze Starbound? Mają gdzieś, szczerze mówiąc. Fabularnie to wygląda tak, że mamy federację, która upada w kosmosie. Ona się roz... rozwalona jest na dużo, duży obszar. Eee, I my wyruszamy statkiem z lewej strony kosmosu na prawą, by dostarczyć pozostałej flocie informacje o tym, jak pokonać rebelię, która chce zniszczyć imperium. To tak w skrócie. Tyle. No. Myślę, że Starbound jest zbyt mainstreamowy. Nie no, ja lubię mainstream, ale nie lubię Starbounda, tyle. E, jeden szluk, tak? Coś potrafisz, bo że nie grałem tak dawno, że nic nie wiem. Idź ty może, człowieku, na broń i zobaczymy, co z tego będzie.
Dobra, no to tyle. Ktoś tam mówi, że Francja padła, ale pewnie tylko nie, nie wszystkim, nie? Bo teraz jest godzina szczytu, więc ludziom, którzy mają jakiś biedacki internet, może padać. Niestety. No, Naturat mówi, że działa idealnie Francja. No więc niestety. Ona ma tam problem. Pewnie uznali, że najbardziej biednym regionom będą ucinać strumień. No ale są jeszcze dwa inne, z Twitch i reszta. Lecimy tutaj w stronę prośby o pomoc. Ja będę sobie przypominał wszystko, bo niczego nie pamiętam. Co my tu mamy? Małe pole asteroidów, statek walczący o przetrwanie, proszę o pomoc, więc pomagamy i, i się udaje. Troszkę tam nie pogruchotało, ale wpadły trzy jednostki paliwa, dwadzieścia jeden jednostek złomu. No to jedziemy dalej. Połączenie jest w porządku, więc uderzymy tutaj. Tutaj goście, którzy proszą o e, taką bramę zrobili, mówią, że wezmą hajs, to nas przepuszczą. Ja mówię, że mamy was gdzieś, będziemy się bić. I teraz tak. Podwójne lasery, rakieta robiąca dziury, to powinno załatwić sprawę. W ogóle ja sobie teraz zdałem sprawę, że mam statek szlugów i to jest syf. Chciałem wziąć statek Zoltanów. No ale już stało się, niech będzie. Wybij załogę. No, łatwo powiedzieć, tymczasem problem jest innej natury. Mianowicie oni mnie zmasakrują. Ale nie będziemy już strzelać. Brakuje co nieco mocy. Wyłączymy zatoczkę i się pośmiejemy. Przede wszystkim, żeby tak, nie trafili mnie tą rakietą, bo to zawsze są jaja. No, i są faktycznie jaja. Natomiast statek szlugów ma taką magiczną właściwość, że on się łata. Z tego co pamiętam. To chyba pożar jakiś wybuchł, bo wraca ludzik. O, jeden zmarł człowiek. To jest pozytywna wiadomość. Jak zabijemy... Osłony padły. A weź napraw. Jak umrze drugi człowiek, to dostaniemy statek w całkiem niezłej wersji. Pod warunkiem, że się nie rozpaćka. Spróbujmy to jakoś tutaj załatać. Jest. Dwie rakiety, mnóstwo złomu i złom. Nie, dwie coś tam. Wyszło nieźle. Teraz trzeba będzie pomyśleć nad właściwymi inwestycjami.
Jedną z nich... Aha, no właśnie, statek szlugów... Aha, co gorsza, nie sprawdziłem, jakie są wymagania na drugi poziom statku szlugów. Czy ktoś pamięta? Bo żeby nie zrobić niczego głupiego. Zlamiłem. Jaka taktyka tym statkiem? Nie wiem, bo wydawało mi się, że biorę inny, a wziąłem jeszcze inny i teraz są drobne jaja. Tyle. No nic, skaczemy i zobaczymy co dalej. Proszę. To są tak zwani yy, najemnicy. Można ich zatrudnić, można ich zatrudnić do czegoś innego. Można nic nie robić, a można ich pocisnąć, więc zaczniemy od tej fazy. Będą jaja, bo jest rakieta, ale powinno się udać. Zobacz to, F T L Wiki Achievements. No będę musiał zobaczyć. Ech, bo niestety nie pamiętam żywcem, jak to się robiło. Okej, próbują mi rozpaćkać osłony. I powiem więcej, udało im się to rozpaćkanie. Ja spróbuję rozpaćkać załogę. I lepiej te osłony naprawić, bo bez osłon będziemy niestety dosyć nadzy. Ale zaraz się to skończy, będzie dobrze. Teraz tak, męczy mi mojego robaka. Męczy moje osłony. Męczy w końcu mnie. I może wyjść coś z tego niezwykle złego. Grunt, że tak, rakiety przestają strzelać. Jesteśmy na dobrej drodze, by to skończyć. Ej, co tam się dzieje na czacie? Bo jakaś znowu patologia z tego, co widzę, się zaczyna. Okej, jeden człowiek zmarł, więc plan działa. Tlen się w ogóle kończy, to, to jest też śmieszne tutaj. I to chyba też są szlugi. I kończymy to pozytywnie, mnóstwo rzeczy wpada. Wypada jednak naprawić na przykład tlen.
Okej. Turlaj Pepsi mówi. Podczas korzystania z Slug Cruiser mają wizję w każdym pokoju statku wroga, czyli więcej musimy mieć e, tych szlugów. I kolejny był jaki? Skok do trzydziestu, trzydziestu miejsc gławicy przed sektorem ósmym. Okej, czyli gławicę trzeba będzie pozwiedzać. Brzmi to spoko. Panowie, do leczenia i jedziemy. Dobra, Piotr na stery. Ksawery do tego, no i trzeba będzie coś zainwestować pieniądze, bo się robi tak sobie. Przeważnie dobrą inwestycją są yy, nieruchomości, ale my pójdziemy w osłony. Jeśli przeżyjemy w ogóle to wszystko. Dobra. E, stacja benzynowa atakowana przez dziadostwo. Rozbroić, zmiażdżyć. No, antybiobim tu nic nie da. Miejmy nadzieję, że siądą, siądą dobrze rakiety i dual lasery i nie będzie absolutnie niczego. Zacznijmy od pozbycia się broni. I wyszło pozytywnie. Pozbywamy się osłon. Tyle. Że Francja dzisiaj marudzi. Tak, będę gadał z Francuzem jutro. Ale podejrzewam, że coś przedłubali. Jak ktoś ma lagi, to jaki ma ten? E, jakiego ma dostawcę netu? Bo to jest ważna informacja, która uratuje mi, po, pozwoli jakoś ten problem lepiej rozwiązać. Boże, włączył mi się blacklist, ale to, to nie już, na szczęście się program rozwiązał sam. U Emila był U P C Orange. Okej. No. Dobra, paliwo, złomek, paliwo, złomek od chłopów. No i można podjąć całkiem niezłe decyzje biznesowe w tym momencie, bo jest tam mnóstwo paliwa, mnóstwo rakiet, mnóstwo hajsu, jest ogólnie bogato. E, modlimy się o Romantyczne spotkanie z sklepem, by coś kupić. W ogóle tak, osłony wyłączone, taki fail. I jedziemy na pełnej, miłej bulwie, która wyeliminuje tę rakietę, która czeka, by mnie zmasakrować. Miejmy nadzieję, że może ktoś wymikruje to, no ale to jest nadzieja. Dobrze, to wyszło bardzo ładnie. I teraz tylko bić po tych, tych pierdołach i masakrować załogę przy pomocy magicznego promyczka szczęścia. Co może się trochę nie udać, bo mają niestety apteczkarnię. I widzimy ją teraz w akcji, więc po prostu ich trzeba będzie rozwalić. Nadzieja matką głupich. Tak, wiem. Teraz to właśnie sobie zdałem z tego całkowicie sprawę. Ale mają ładną dziurkę. Mają ładny problem i są wszyscy w jednej linii. Gdyby się udało teraz to tutaj tam rozbadziewić, co mam nadzieję się udaje, to być może... A, a, to jest tragedia w tym momencie. Niestety. Hmm. Chociaż gdyby im wywalić też... Widzimy, że załoga jest w takim sobie stanie. Mam nadzieję, że Bóg mi wybaczy te moje zabawy z tym wszystkim. Oje, rakieta gotowa. Dobra, schowała się. No tyle. Niestety trzeba ich zmasakrować do końca.
Hmm. Tak czy siak, sytuacja finansowa jest całkiem niezła. Gorzej jest ze sytuacją pancerza. Natomiast ten statek, może coś z niego jeszcze być. Chcę tu osiągnąć naprawdę wielkie rzeczy. Takie jak zaprzyjaźnienie się na przykład z modliszkami, stworzenie buildu, który ich pokona. Więc to może być niezwykle głupio ryzykowne. Hmm. Lećmy tędy. Tak, wyleczyć raka. To dopiero pierwszy sektor. Pierwszy sektor i sto siedem złotych. Nic nie ma w tym sektorze. Tu jest prośba o pomoc. No jedziemy powoli. Asteroidy. Przepiękne. Piraci. Brak apteczki. Więc może pociśnijmy to trochę. Wywalimy im osłony. I będą śmieszne, śmieszne jajca. Bo zaczną dostawać tymi kamycorami po mordach i się wszystko skończy. Dobra, powoli coraz mniej potrafią strzelać. U nas wszystko się rozpada. Chcą dać pięć rakiet, my mówimy nie. Nie idziemy na żadne kompromisy. No i masakrujemy ich po prostu. Tyle. Paliwo wypadło dużo więcej, dużo lepiej się opłacało, dużo bardziej. Naprawiamy co się damy. Naprawiamy co się da. Myślę, czy nie zostawić kolesia, by się podfarmił na tych osłonach. No ale nie może być aż tak strasznie zdolne w ogóle są te ślimaki. To jest pierwszy obszar, a goście są już dopakowani. Pytanie tylko, czy przeżyjemy. Tu jest prośba o pomoc. Przydałby się sklep, wszystko by się przydało. Są goście bez paliwa. Damy im to. Oddali nam trochę hajsu. Jest sklep, o który zahaczymy obowiązkowo. No i jedziemy. Można kupić człowieka. Człowiek by się przydał. Bez tego jesteśmy w tragicznej sytuacji. Jest teleporter, są sensory. Kup żarówkę. Ale to słabe, nie potrafi się bić.
Wiadomo, naprawa. Niestety musi być, tak? Tak. Ale oprócz tego yy, wziąłbym Oregana, który jest szybki, zdolny i, i mądry człowiekiem. No żarła jest delikatna, no. Zainwestuję w Oregana, zainwestuję w naprawę i czas zainwestować w jakieś bajery. Ogólnie źle zainwestowałem te pieniądze, no ale niech już będzie. Czuję się, że trochę je tak przepiłem. Tak bez sensu zainwestowałem. Ani to mocne, ani to fajne. To była naprawa za darmo. Lecimy. Rebelianci cywile. Lecimy do cywili, bo chcemy mieć jak najwięcej tych. Raz, dwa, no może będzie szansa na statek modliszek. Tyle. Lecimy na południe, no i klepiemy. Proszę, piraci cisną statek, mówią, że mi się odwalił, dostaną pieniądze. Ja mówię, że nie, pomożemy ludziom i pomożemy ludziom. Dużo laserów. Trzeba je będzie obowiązkowo wyłączyć i mamy szansę na zwycięstwo. Miejmy nadzieję, że to zajdzie. Ksawery, który z obsługi broni, zna się na tym całkiem nieźle. W ogóle przespałem w ogóle atak. Ja pierdzielę. Jak się zostało? Albo mi się pomyliła spacja z czymś innym. Boże święty Jezusie Nazareński. Mają niestety domek zdrowotny, co jest problemem. Nie mają chyba paliwa, e, tlenu, co jest też fajne. Więc można by zaryzykować wytrucie tych zwierzaków, a następnie wytępienie ich tym biobimem. Teraz mi krzywdy nie zrobią, więc czemu nie? Smrody zaraz się zaczną dusić.
Hmm, twarde to jest. Człowiek siedzi w tym, w apteczce. Kurde, jakby to teraz mu tu przywalić, to go będzie boleć i prawdopodobnie zejdzie. Jednego już nie ma, drugi próbuje coś tam naprawić i się jeszcze leczy. Co gorsza, naprawił. Ale będzie tam siedział, bo nie ma tlenu. Więc go zajedziemy. I znowu wraca do naprawy i tak w koło. No ale jest słodko ogólnie. Uważaj, bo odleci. No nie, nie ma sygnałów, że odlatuje. Dziwne jest to, że nie ma tlenu, a on jeszcze żyje bez tego tlenu. Okej. Próbuję odlecieć, faktycznie. Nie rozumiem, jak on jeszcze żyje. Okej, teraz nie odlecą. Tlen się zaczął poważnie kończyć. Ja to chyba rozwalam, mam to gdzieś. No jest ledwo żywy ziomek. I można by to w jednym tym... No nie, nie ma... Koleś jeszcze żyje. Kurde, z pięć rakiet zmarnowałem w sumie. Goście otworzyli sklep na moją cześć. Jestem trochę niezadowolony z tego wszystkiego. Strasznie to źle wyszło. Ja nic nie chcę kupować. Strasznie zlamiłem. Strasznie niedobrze się wszystko, no, pieniądze źle inwestuje przede wszystkim. Mm. Na przykład w ten sposób. I po co to? Na co to komu? Lepiej damy tutaj w silnik. No i lecimy. Tu jest jakaś żydowska dzielnica, same sklepy.
Hajs się nie zgadza, nie zgadza się. Mały statek przerobiony na bagażówkę. Mm, rebeliancki, ale to jest szmugler, więc prosimy, by się poddał. On chce uciekać. No to czas się tym zająć. Niestety moja taktyka jest zła. Nie mają na szczęście... Jego trzeba rozwalić, bo nie, nie ma... Jest niedobrze, bo ten statek ma rozwalać ludzi, ale to się źle skończy. Sprawmy, żeby nie odleciał. Gdzieś tam mocy mi brakuje, w co nie wierzę, ale okej. Naprawiają te te sterki. No fajnie by było załogę usadzić, no ale jest strasznie, strasznie zła partia. Teraz widzę, że build, który skonstruowałem, jest fatalny po prostu wręcz. Znaczy marnuję rakiety, marnuję wszystko. No. Spróbujmy chociaż zarżnąć jednego pana i modlić się, żeby nie odleciał. Że fatalny dopiero będzie, no. Okej. Zginęli. I w ogóle się jakiś pozytywny zwrot akcji. Dostałem broń. To jest niezwykłe szczęście. To jest takie szczęście, że jest mi aż głupio, że takie coś osiągnąłem. Wlatujemy w gławicę, żeby trochę to opóźnić, no i zobaczymy. Czy da się tu wysadzić magazyn? Oczywiście, że tak. Eee, handlarz niewolników prosi o pomoc. Właściwie prosi o to, żeby ten... oddać jednego ze swoich. Ja mówię, że się nigdy nie poddamy i będziemy walczyć. Problem? Ma podwójne osłony.
Ale też prosty system uzbrojenia, więc coś tam się uda ugrać. Pożar w systemie. No, tym laserem zbyt dużo nie zrobię. Ogólnie jest fatalnie. Ogólnie jest fatalnie. Zrobimy dziurę, tu pożar i powinno coś z tego wyjść. Może tak. Tu pożar, tu dziura. Przy czym jedna nie trafiła w ogóle. No i jesteśmy w sytuacji tragicznej. Nie dość, że nie będzie murzynów na handel, to nie będzie niczego, bo nie wyperswadujemy mu. On się tu skutecznie dobija. Nie, ten build jest bez sensu. To jest tragedia. Nie, nie ma sensu. On wyszedł fatalnie. Moment. Powiedzcie ciemność, jadę od nowa.